Jesteśmy na stronie zachodniej jeziora Bełdany. I właśnie prom po nas przyjeżdża. A tu już widać troszeczkę jezioro Mikołajki. O, ze trzy przejdą na pewno. No, za chwilę będziemy na promie. Jeszcze poczekamy na chwilę. Aż ruszy. Silnik słychać, to znaczy, że odpływamy. Żaglóweczka na postoju. A my płyniemy. Piękne żagle, motorówki, spacerówki. Dwa autka teraz. Spokojnie. A już odpłynęliśmy trochę od brzegu. Pięknie, ktoś nas też tam filmuje chyba. Wypadałoby mu pomachać. Zatoka Wierzba przy naszej stacji końcowej. Tak. A tu już nieraz płynęliśmy do Mikołajek. Dobra, coś pokażę. Tutaj płynie moje marzenie.
Akurat przepływa na drugą stronę, bo nie może przed promem płynąć, ale jest piękny. Piękny houseboat, żaglóweczka i płynie za nami. Takie są przepisy. O, to jest piękny czołg. Elegancki. Takim bym się popływał.